Siemano YouTube, ja nazywam się Marcin Armurzyński, a to jest kanał Po prostu Trening, czyli trening dla każdego. Dzisiaj na warsztat idą pośladki, czyli to, w jaki sposób trenować, żeby rosły najbardziej optymalnie, najlepsze ćwiczenia, które moim zdaniem najlepiej wykonywać oraz jakie ograniczenia będą powodowały, że efekty będą gorsze. W ten sposób powiedzmy, dlatego zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do techniki ćwiczeń, pozwolę sobie pokazać w takim cudzysłowie swoje pośladkowe portfolio. Wybrałem tutaj dwie konkretne osoby, mianowicie pierwszą osobą jest Natalia. Natalia zbudowała 23 cm w obwodzie pośladka, co myślę, że jest naprawdę super wynikiem. Oprócz tego pamiętam, że na martwy ciąg szło coś koło 100 kg w serii, hip thrusty 110 w serii, więc myślę, że takie wyniki bardzo przyzwoite i miłe, a przede wszystkim efekt wizualny pośladka ewidentnie widoczny. Natomiast drugą osobą, którą pokazuję, jest Asia. U Asi akurat pomiarów nie zrobiliśmy, ale za to były sprowadzone zdjęcia i tutaj widzicie efekt, jaki był po około 2 latach. Zdecydowanie większy pośladek, zdecydowanie mniejsza talia, co wszystko daje bardzo fajny efekt. Natomiast w przysiadzie pamiętam, że 90 kg jako rekord również zaliczyła, więc też jest całkiem fajnym wynikiem, ale przede wszystkim chodzi o to, jak się zmienił ten pośladek w kontekście całej sylwetki. Więc jak już wiecie mniej więcej, co potrafię, chociaż oczywiście tych przemian było znacznie więcej, niestety nie wszystkie sfotografowałem oraz nie będziemy też wszystkich tutaj wyświetlać. Te dwa myślę, że pokazują, że coś tam jednak wiem, w jaki sposób te pośladki budować. Zanim jeszcze przejdę do pierwszego ćwiczenia, jakim jest przysiad, to wpierw wspomnę o tym, jak ważne są mięśnie brzucha w przypadku trenowania pośladków, a przede wszystkim mówię tutaj o mięśniach głębokich brzucha, tak zwanych poprzecznych. To one będą odpowiedzialne za stabilizację kręgosłupa w trakcie większości ćwiczeń, jak i przede wszystkim za odpowiednie ustawianie miednicy, co ostatecznie będzie warunkować efektywność wykonywanego ćwiczenia i czy faktycznie będą pracować te mięśnie, które chcemy i w jaki sposób. Natomiast jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak wzmacniać mięśnie głębokie brzucha, odsyłam do materiału o ćwiczeniach pomocniczych na klatkę piersiową. Tam na sam koniec nagrałem temat o tak zwanym martwym robaku. Warto sobie tam spojrzeć. Natomiast na pewno w przyszłości bardziej rozwinę ten temat. A teraz przejdźmy do sedna sprawy, czyli lecimy z pośladami. Funkcją, która będzie nas interesować w przypadku budowania mięśnia pośladkowego wielkiego, czyli tej jego największej części powiedzmy, będzie przede wszystkim tak zwany wyprost stawu biodrowego, który wygląda właśnie o tak jak na tym filmiku, oraz przywiedzenie nogi. To będą jego funkcje, które będą zdecydowanie najbardziej rozwojowe, które będziemy chcieli sobie wykorzystać. I tutaj na pierwsze ćwiczenie pozwolę sobie wykorzystać obciążenie w płaszczyźnie pionowej, czyli w tym wypadku jest to przysiad. Możemy sobie rozróżnić trzy podstawowe wersje przysiadu. Pierwszy przysiad to jest frontalny, czyli ze sztangą znajdującą się tutaj z przodu na barkach. Druga wersja to jest przysiad high bar, czyli ze sztangą znajdującą się na górze naszych pleców, na naszych kapturach. I trzecia wersja to jest przysiad low bar ze sztangą znajdującą się troszeczkę niżej. Dzisiaj omówimy sobie przysiad high bar, czyli taki ten najbardziej, nazwijmy to sobie, tradycyjny, który będzie rozwijał zarówno masę pośladków, jak i masę naszych ud. Natomiast jest pewien warunek, żeby ten pośladek pracował tutaj optymalnie i optymalnie się rozwijał, to przysiad musi być głęboki, czyli musimy zejść biodrem poniżej linii naszych kolan, poniżej kąta tak zwanego 90 stopni, tylko wtedy dopiero stanie się on optymalnie efektywny. Natomiast przysiad low bar, to dlaczego on jest jeszcze lepszy pod kątem pośladka, omówimy sobie w następnym materiale, w następnej części pośladkowej. A teraz przechodzimy już do samego ćwiczenia, czyli przysiad high bar. Omawiając sobie tak pokrótce przysiad, jak on mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o przysiad sam w sobie, to na jego temat, typowo na temat samego przysiadu nagram kompletnie oddzielny materiał, bo jest to bardzo rozbudowany temat, natomiast na razie omówmy sobie takie mniej więcej, jak to musi wyglądać. Pamiętamy, że stopy układamy sobie mniej więcej na szerokość barków, może być szerzej, może być trochę wężej, to jest bardzo zależne i bardzo indywidualne od nas, w jaki sposób będzie nam to wygodnie. Pamiętamy, że stopy muszą być wkręcone w ziemię, czyli nie mogą nam się w żaden sposób zapadać, podobnie jak pokazywałem wkręcanie stopy w ziemię przy wyciskaniu na klatkę piersiową. Następnie pamiętamy, że kolana prowadzimy szeroko na zewnątrz. Zaczynając sam ruch sztangi, pamiętajmy, żeby nie udawać jej za wysoko na szyję. Chcemy dać tutaj sobie na kaptur, ale nie tak, żeby opierało nam się to bezpośrednio na naszym karku, bo byłoby to niebezpieczne dla kręgosłupa. Sztangę chwytamy nachwytem, jeżeli chwycimy pod chwytem, czyli z palcem pod sztangą, w trakcie samego ruchu bardzo często zdarza się tak, że naciągamy sztangę na siebie. Natomiast chwytając małpim chwytem mamy ograniczoną możliwość naciągnięcia sztangi na szyję, więc jest to bezpieczniejsza na pewno metoda. Łopatki staramy się trzymać ściągnięte mocno do dołu, łokcie, jeżeli jest to dla nas możliwe, staramy się prowadzić pod sztangą. Natomiast sam przysiad, jak już wyjdziemy, zaczynamy od, bo oczywiście pamiętając tym wszystkim, co powiedziałem wcześniej, zaczynamy od napięcia mocno mięśni brzucha i delikatnie ruch zaczynamy z bioder, ale zaczynamy go delikatnie z bioder, ale to nie oznacza, że wywalamy poślad w hiperlordozę, co pokażę na filmiku, tylko właśnie chcemy wystartować z tym neutralną pozycją kręgosłupa. Po delikatnym wyjściu z biodra schodzimy po prostu w dół, na tyle głęboko, na ile czujemy się komfortowo i idziemy na samą górę, pamiętając o kolanach szeroko, a na sam koniec dopinamy pośladek stawiając wszystkie nasze stawy w jednej pozycji. To, co jeszcze będzie tutaj ważne, to pamiętajmy, że jeżeli na dole przysiadu czujemy dyskomfort albo ktoś nam zauważy, że zawija nam miednicę, tak zwany butt wink, to niestety, ale musimy robić ten przysiad troszeczkę krótszy, płytszy, albo musimy znaleźć metodę, która pozwoli nam poprawić mobilność, która spowoduje, że ten butt wink pojawiać się nie będzie. Dlatego ostrożnie, w takim wypadku, jeżeli nie mamy kogoś, kto może nam pomóc ocenić to, czy ten butt wink występuje, to warto ewentualnie nagrać swoje przysiady i zobaczyć wtedy, czy faktycznie tą miednicę nam podwija, czy nie. Kolejnym ćwiczeniem, które będzie angażować pośladek, tak jak przysiad był obciążeniem w płaszczyźnie pionowej, tak w przypadku hip thrustu będzie to płaszczyzna pozioma, czyli druga płaszczyzna, troszeczkę inny bodziec, jak najbardziej fajne ćwiczenie. W tym momencie mamy pierwszą opcję, to jest tak zwany glute bridge. Polega to na tym, że kładziemy się na ziemi, musimy wturlać sztangę na siebie, na swoje biodra. Stopy trzymamy mniej więcej na szerokości bioder lub troszeczkę szerzej. Kolana wypychamy znowu szeroko na zewnątrz, natomiast same stopy chcemy, żeby w górnej pozycji, kiedy zbudujemy już pozycję i wypchniemy ciężar, żeby stopy znajdowały się pod naszym kolanem. To będzie najbardziej efektywna pozycja stopy pod kątem budowy pośladka. Sam ruch zaczynamy od wbicia odcinka lędźwiowego w ziemię, co spowoduje nam napięcie mięśni brzucha i ten brzuch staramy się w ten sposób cały czas trzymać, a idąc do góry. W górnej pozycji cały czas chcemy trzymać ten brzuch napięty, a pośladek staramy się leciutko jakby podwijać pod siebie. Nie pozwalamy, żeby nasz kręgosłup ustawił się w pogłębioną lordozę, czyli w ten pogłębiony łuk. Natomiast zdecydowanie to jest bardzo fajne ćwiczenie na początek przed hip thrustem, żeby się nauczyć dobrze techniki, bo za każdym razem musimy trzymać napięty brzuch i za każdym razem startujemy z napiętym brzuchem, więc uczymy się nim też fajnie pracować. Natomiast bardziej efektywną wersją moim zdaniem zdecydowanie jest hip thrust, czyli opcja tego samego ruchu, tylko tym razem ze znacznie większym zakresem ruchu, co też wpłynie zdecydowanie korzystnie. Tutaj pozycję zaczynamy budować od położenia się na ławce. Ławka ma mniej więcej znajdować się pod naszym kątem łopatki, tak żeby być właśnie na niej zablokowanym. Następnie stopy ustawiamy na szerokości podobnie, mniej więcej bioder lub troszeczkę szerzej. Czubki palców kierujemy leciutko na zewnątrz, kolana też szeroko cały czas rozpychamy. Cała pozycja wymaga od nas napięcia brzucha od początku do końca. I tak już tą sztangę wyniesiemy z ziemi, dochodzimy do góry i w górnej pozycji chcemy zrównać sobie kolana, biodro, barki, tak żeby był w jednej pozycji, żeby odcinek lędźwiowy się nie pogłębił do hiperlordozy, a żeby pośladek był leciutko podwinięty pod siebie. Stopy powinny znajdować się pod kolanami, czyli nasz piszczel, nasza łydka powinna tworzyć pionową linię, że tak powiem. To, co tutaj będzie ważne i przy jednym, i przy drugim ćwiczeniu, o którym przed chwilą mówiłem, czyli przy glute bridge'ach, to to, że jeżeli nie będziemy trzymać odpowiednio mocno napiętego brzucha, w górnej pozycji będzie powstawać hiperlordoza, czyli pogłębiony łuk w odcinku lędźwiowym, co będzie że raz niekorzystne dla kręgosłupa, A po drugie spowoduje przeniesienie za dużej ilości pracy na mięsień, na grupę kulszowo-goleniową, czyli tą grupę, która znajduje się z tyłu naszego uda. Jeżeli w trakcie tych ćwiczeń czujemy właśnie o wiele mocniej odcinek lędźwiowy i grupę tylnią ud zamiast pośladków, to prawdopodobnie właśnie brzuch jest tym problemem i w tym momencie trzeba po prostu nad tym popracować. To, co może nas ograniczać w przypadku efektywności hip thrustu i glute bridge, to zbyt mocno spięte zginacze bioder, czyli przeciwstawna partia do pośladków, które robią wyprost biodra w tym momencie. Jeżeli w górnej pozycji będziemy czuli, że ciągnie nas dosłownie w biodrach, a czasami potrafi ten ból ciągnąć się aż powiedzmy przez cały przód nogi, aż do kolan, to bardzo często jest to wynikiem po prostu zbyt mocno napiętych tych zginaczy bioder. To w jaki sposób je rozluźnić, jak sobie z tym poradzić, jak dokładnie to rozpoznawać, opowiem w części drugiej, a teraz nie będziemy na ten temat za bardzo się rozwijać. Jeżeli jakiś mężczyzna to jeszcze ogląda, to skorzystam z okazji, żeby przekonać Was, dlaczego te pośladki są ważne. Poza oczywiście najważniejszą funkcją u kobiet, czyli funkcją wizualną, nie ma to jak duży pośladek, zdecydowanie każdy mężczyzna z takim się obejrzy. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię prozdrowotną, to pamiętajmy, że pośladek będzie miał funkcję również stabilizacyjną dla kręgosłupa. W tym momencie mocne pośladki i mocne mięśnie brzucha będą bardzo pomocnie wpływać na odpowiednią pozycję naszego kręgosłupa. Jeżeli ktoś ćwiczy plecy na siłowni, a nie ćwiczy pośladków, a tym bardziej jeszcze oprócz tego nie ćwiczy nóg, to niestety, ale będzie się to objawiać w postaci bólu w odcinku lędźwiowym. Dopiero naprawienie tej równowagi sił, albo raczej jej braku, wpłynie pozytywnie na brak bólu w odcinku lędźwiowym. Dlatego warto, żeby te mięśnie robiły nie tylko kobiety, ale również mężczyźni również powinny robić. Zaraz, co tu się dzieje znowu? Znowu on. Dobrze, że tu usłyszałem. Siemanko, z tej strony ANTYTRENER. Mężczyźni robić pośladki i robić nogi w ogóle po co? Lepiej poświęcić więcej czasu na trening góry. Im większa góra, tym lepiej. A dół to po co mężczyznom robienie dołu? Na ten temat na pewno będę ogrywał oddzielny materiał. Tego zapraszam Was na playlistę antytrenera. <laughs> Dobra, tam nie robisz tych pośladków i plecy wiecznie się bolą, narzekać jak stary dziadek. No, <laughs> antytrener się wbił, ale lecimy dalej z tematem. Dobra, skoro dotrwaliście do końca, to znaczy, że to teraz oglądacie, za co bardzo Wam dziękuję. Jeżeli się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie takim ludziom, którym uważacie, że ten materiał na pewno się przyda. Natomiast myślę, że na temat pośladków nagram może nawet nie jeszcze jeden, a być prawdopodobnie jeszcze dwa filmiki, bo widzę, że tego wychodzi o wiele, o wiele <laughs> więcej niż się spodziewałem. Natomiast przyznam szczerze, że i tak wszystko skracam tak bardzo, jak tylko mogę, żeby jak najwięcej informacji, tylko takich najbardziej wartościowych Wam przekazać. W następnej części na pewno omówimy sobie m.in. na temat odwodzeń, czyli co zrobić, żeby ten pośladek był w 3D, bo niestety, ale sam wyprost stawu biodrowego nie będzie jedyną rzeczą, którą musimy robić, żeby ten pośladek był efektywny. Opowiem też, jakie zakresy ruchu powinny nas interesować, jak duże ciężary i czy w ogóle ma to znaczenie, a może nie ma, może lepiej robić 100 kickbacków dziennie i to w zupełności nam wystarczy. No, na ten temat i wiele innych odpowiem w następnym materiale, dlatego mam nadzieję, że do zobaczenia.